Także dzieciaczki są już drugi dzień u mnie. Mamusia już przewieziona do mnie do domu. Zobaczcie, jakie małe kluseczki. Tylko troszkę muszę mamusi zabrać futerka. Zaraz ją będę wyczesywać, bo niestety yy, nie widzicie tu w ogóle, ale jest tego mało. A muszą się jednak od czegoś grzać. Yy, takie porady dostałam od yy, takiej hodowczyni króliczków Karoliny, która napisała do mnie na priv i podała mi wiele, wiele cennych rad, za co bardzo dziękuję. Spokojna, ma apetyt, dobrze się czuje. A dzieciaczki, no to są takie małe kluseczki, Boże, takie słodkie. No, drugi dzień za nami. A dziś wieczorem będą mieli dwie doby, około dwudziestej drugiej. Ale trzymajcie kciuki, bo to jednak podobno właśnie pierwszy tydzień jest najwrażliwszy. Ja myślałam, że dwa tygodnie, a tu proszę jednak tydzień.
Maleństwa mają się dobrze, mają najedzone brzuszki, mamusia dba. Przynajmniej na razie nie jest.
Teraz pobieramy futerko do gniazda. O, dawaj, dawaj. Może to nie będzie idealne gniazdko, ale zawsze troszkę cieplej leci. Unia sobie tu wygląda, tak? Kochana. Już sporo wyczesałam. Po bokach już mam, jeszcze od góry ich nakryję i na pewno będzie im cieplutko, choć jak ich dotykam, to są ciepłe. Mamusia dba. Unia sobie zaczęła jeść, a maleństwa się poruszyły, więc myślę, że korzystają z sytuacji i doją cycucha. <laughs> Nie ma to jak cycuś mamuni i możliwość napicia się mleczka prosto z centrali. Widać, widzicie, jakie tam jest poruszenie. Cały czas coś pełza, byle dorwać sutkę. No ale to jest samo zdrowie.